Witam was wszystkich unboxingu i dzisiaj pokażę wam, jakie nowe gramówki. To jest mi pierwsza, nazywa się Pamiątka Pierwszej Komunii Świętej. Leśna Pawłowska mieszka 20 maja 8 roku. I tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę. To jest klasyka Simoson. Budowy mostów. Przepraszam, że to z pudełka. Proszę, jest płyta. Tutaj mamy. Ale to jest Brit. Tutaj jest płyta. Ja mam ostatnią płytę. To jest Simsy 3 plus Zostań gwiazdą. To jest Sims 2012 rok. To jest płyta, pożyczona płyta. Tutaj jest płyta, nie działa. Tutaj jest płyta. Jak ja zdobędę, jak będą nowe kopie, tej w kopii płyty. To jest też. Też. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia.